Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Przemo, no i witam was w moim pierwszym let's playu na tym kanale i w ogóle pierwszy film, <coughs> który na nim nagrywam. No, bo nie zaliczę tego. W sumie to nagrałem ten film, no, co będę tutaj robić, ale mniejsza o to. Dobra, będziemy przechodzić sobie tutaj w tym let's playu szlak Krzyżowca, tutaj w twierdzy Krzyżowiec 2. No i będziemy w pierwszej misji walczyć z szachem. Wezmę sobie, ustawię na poziom normalny, chociaż nie wydaje mi się, żeby tutaj jakiś... Chyba nie ma jakiegoś większego znaczenia to tak naprawdę, bo tutaj widzę, że to zostaje tak samo, bo zostaje ten sam, więc cóż za problem. Tę misję akurat nagrywałem na swoim poprzednim kanale, ponieważ tam nagrałem chyba z dwie misje w tym szlaku Krzyżowca. No i cóż, zobaczymy jak teraz mi pójdzie z tym panem szachem. No i co tu jeszcze powiedzieć? Poczekajmy po prostu, aż się załaduje to wszystko i zaczniemy grę. Nie będę zbytnio tłumaczyć, no, co tu się robi. Będę, no, po prostu starał się na bieżąco komentować to, co chcę zrobić. Ale może od czasu do czasu będę coś tłumaczyć. Ale przypuszczam, że potem do tego materiału siądą tylko te osoby, które kojarzą tą jakże zacną serię, czyli Twierdza. Według mnie ta część to jest w końcu zmartwychwstanie dla tej serii, bo poprzednie no, odsłony, no jedyne, które były tak naprawdę dobre, to jedynka i Krzyżowiec 1. Pozostałe były strasznie średnie.
Zbuduj skład, panie.
Dobra. Ja sobie przypomnę, co tu się robiło. Tutaj są te. No to może skład zbuduję w tym miejscu.
Zbuduj spichlerz, panie.
Tu jest sporo zielonego, więc spichlerz będzie tutaj. No i cóż, zacznijmy budowę naszego wielkiego imperium.
Uprawy należy umieszczać na terenach trawiastych, panie.
Dobra, koleś. Cicho bądź. Wezmę póki co zbuduję parę takich,
Nie można tu tego zbudować.
no, upraw.
Jakoś zawsze lubiłem sady
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
jabłoni w twierdzy. Nieważne, czy to była jedyneczka, znaczy Krzyżowiec jedynka, czy ogólnie jakaś inna gra, ale zawsze najbardziej lubiłem te sady jabłoni. Choć tutaj są nieco bardziej zbalansowane według mnie, ponieważ no, nie zajmują aż takiej wielkiej ilości miejsca. No i pomyślmy, co by tutaj zrobić na tego szacha. Zbudujmy to. Myślę, że nie będę jakoś specjalnie się zagłębiał w tych kolesi krzyżowców, ponieważ no ja osobiście zawsze, no, w tej części twierdzy preferuję no <clears throat> arabskie jednostki, ponieważ nie chce mi się strasznie tego wszystkiego. No te bronie, czekieć i tym podobne. Dobra, chaty drwala. Weźmy sobie, dokupmy trochę tego, bo czemu nie? Twierdza polega praktycznie na tym, że na początku się strasznie dużo drewna kupuje, bo to jest, można powiedzieć, że nawet podstawowy surowiec tutaj zresztą, jak w wielu innych grach.
Nie można tak tego zbudować.
Zbudujmy też kamieniołom. Będziemy mieli w ten sposób kamień. I od razu może...
Wróg jest zbyt blisko, by budować.
Czy to są? To tylko robotnicy, na szczęście. Dobra, i macie tutaj woły. Moja standardowa technika jest dosyć powtarzalna, także przepraszam, jeżeli będę no, co odcinek robił praktycznie taką samą taktykę. Moja taktyka <laughs> opiera się na początku przede wszystkim na jak największej liczbie łuczników konnych i mikrowanie tym wszystkim.
Brakuje rekrutów, panie.
Tak, panie.
Weźcie może tutaj podejdźcie, moi kochani.
Ruszamy!
Ta misja nie jest jakoś specjalnie trudna, ale mimo wszystko lepiej uważać. Ciekawy jestem, czy teraz on może do mnie tak po prostu przejść tutaj. Czy po prostu już ta linia oznacza koniec mapy i że nie można tam wchodzić. Zobaczmy.
هل سنرى العدو؟
Tak, dokładnie. Czyli, że jestem bezpieczny.
Tutaj taka niewielka linia obrony. Dobra. Zobaczmy, bo tutaj mamy takie panele i widzę, że ja jestem lepszy od szacha. I bardzo się z tego cieszę.
Ludzie cię lubią, panie.
O, coś spadło strasznie. Przed chwilą było tam 50. Teraz jest 30.
Nie można tu tego zbudować.
Jak wspomniałem na tamtym filmiku na moim kanale, no ten RTS i ogólnie różnorodne strategie to jest mój ulubiony typ gier, także no ci, którzy to lubią, mogą się przygotować, że przynajmniej na początku będę wrzucać strasznie dużo materiałów, w sensie, że let's play właśnie z RTS-ów. Na pewno będą tam jakieś heroesy, może jeszcze coś będzie. Dobra. Pomyśl, co by tu jeszcze móc zrobić? Może pójdę w uprawę chmielu. Będę mógł w ten sposób...
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Spoko. Będę mógł w ten sposób otworzyć jaką karczmę. I od razu tutaj popularność wskakuje, bo ci, którzy no nigdy twierdzy no nie widzieli, to tutaj mamy takie wskaźniki zadowolenia. Jeżeli no pokażę wam, na przykład mamy teraz na minusie, to ludzie nam odchodzą, a jeżeli mamy na plusie, to wtedy nam przychodzą. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Dobra. Coś chciałem zrobić. Domek chciałem zbudować. Dobra. Ze dwa domki. Może co ja chciałem zbudować? Browar. Dzięki temu będziemy mogli ten cały alkohol produkować. No, podejrzewam, że tyle wystarczy. Muszę się w końcu zająć
Brakuje chłopów, panie.
żołnierzami. Bo z wojska to długo nie pociągnę, zwłaszcza, że... Nie, on nie ma jakoś specjalnie dużo wojsk. Właśnie boty są problematyczne w tym, że no są tak zaprogramowane, że mają sporo żołnierzy już na początek.
Brakuje chłopów, panie.
Ogółem ta część twierdzy mi się chyba ze wszystkich najbardziej podoba. Wszystkie te rozwiązania <clears throat> gameplayowe są wybitne. I ogółem nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Trochę mnie dzisiaj gardło suszy, nie wiem, co z tym zrobić. Dobra. Jabadaba, tutaj.
Brakuje rekrutów, panie. Za mało dóbr.
Za mało dóbr. To dobra, na razie zostawię sobie tak na czarną godzinę. Dobra, kolejni łucznicy koni to jest bardzo przydatna jednostka, ponieważ potrafi no...
إلى الخيول.
Normalnie to jakieś jednostki typu taki łucznik, to on musi stać, żeby móc strzelać, a tak ten to może nawet w trakcie takiej jazdy strzelać do wrogów i za to właśnie ich kocham.
أين نتجه؟ إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا. أسرع من الفهد.
Wybaczcie za cięcie, do pokoju mi wbili. Można się przyzwyczaić, że takiego typu cięcia będą, ponieważ nie mieszkam sam w domu.
Brakuje rekrutów, panie.
Tutaj tętni życie. I ogółem jest śmieszne. Czy ja tu mogę coś jeszcze zrobić? Karczmę muszę postawić jak najszybciej, a do tego potrzebne mi będzie drewno, które właśnie zakupiłem. Dobra.
Ludzie cię lubią, panie.
A jakbym to podniósł? W sumie i tak <clears throat> mam tego w zapasie, więc mogę się pobawić. Podatki na pewno zwiększę.
Brakuje chłopów, panie.
Cięcie. Dobra. Witam Was po dosyć długim dla mnie cięciu, ponieważ nagrywam to już następnego dnia. Ponieważ no nieco przeziębiony byłem i w sumie nadal jestem, więc jeżeli będę sporo smarkał na tym filmie, to najmocniej przepraszam, ale chyba rozumiecie, jak to jest, kiedy człowiek jest chory.
Brakuje chłopów, panie. Jesteśmy atakowani. إلى الخيول. إلى الصحراء.
Oho, lagi.
I widzę, że udało mi się aż 25, znaczy 55 łuczników konnych tutaj zgromadzić.
إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا. أين نتجه؟
Oczywiście na tym nie zaprzestanę, bo będę ich coraz więcej tutaj na bieżąco rekrutował, aż sobie zwiększę tego kolesia.
Ludzie cię lubią, panie.
Czy mogę? Spokojnie? Ba, pewnie, że mogę. Podwyższę sobie na jakiś... Uuu, już tak nie mogę. Wezmę trochę, zwiększę w takim razie tutaj produkcję żywności, skoro postanowiłem zainwestować w lepsze dobra.
Nie można tu tego zbudować.
Czasem takie zagrywki mogą w moim przypadku przynajmniej prowadzić do trumny, ale przynajmniej będę miał większe zyski z pieniążków. I niestety nie mam tutaj już zbytnio gdzie budować te swoje śmieszne rzeczy. Potrzebny jest, widzę, więcej tych browarów. I myślę, że na tym przede wszystkim będziemy opierać naszą gospodarkę.
Brakuje chłopów, panie.
Równie dobrze mogę jeszcze zacząć produkować świece i od kościoła brać zadowolenie, ale póki co nie widzę w tym najmniejszego sensu. To jest bardzo prosta misja, więc zbyt długo tutaj jeszcze i tak nie pociągniemy. O, lagi, lagi, lagi. Dobra, weźmy sobie tak zróbmy. Dobra. Dzienna produkcja z 1. Dobra. Może być. Rycerz sasanicki. Szczerze mówiąc, tyle już mam tych łuczników konnych,
Brakuje rekrutów. استعدوا للانطلاق إلى الصحراء.
że mógłbym spokojnie
أقواسنا قوية.
już sobie zacząć robić arabskich zbrojnych, ponieważ tak wyglądają moje taktyki, że jak najwięcej łuczników konnych, około 30-20 zbrojnych arabskich, jeszcze do tego jakieś katapulty.
جهز الخيول.
No i ta taktyka z reguły mi się udaje. Dzięki temu często wygrywam, nie zawsze jest to dosyć szybki proces, ale
Za mało dóbr.
zobaczę, że działa.
Ewentualnie mogę tych derwiszów zrobić, chociaż myślę, że nie. Myślę, że to nie jest jednostka, która by mi się przydała. Dobra, zacznę już rekrutować tych śmiesznych kolesi. Proszę bardzo, tutaj będą nowe domki. Jeszcze jeden browar, tak po prostu. No i teraz zobaczmy, czy jak... Ba. Zaraz, muszę to obserwować. Oho. Coraz więcej się tego robi, więc myślę, że na razie wstrzymamy się z tym. Wolę oszczędzać towary. Wiem, że to pewnie jest
Jesteśmy atakowani.
O, atakują mnie.
أين نتجه؟
Wiem, że to na pewno jest jakaś głupota.
أسرع من الفهد. لن تصل الخيول إلى هناك.
Teraz sam jakiś pro z twierdzy mnie ogląda zapewne i tak mówi, o mój Boże, co ten idiota robi.
ننطلق. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا إلى الصحراء
Ale zawsze jakoś jak grałem w twierdzę, to lubiłem sobie tak zachomikować jak najwięcej dóbr wszelakiego rodzaju.
مثل الريح. Brakuje rekrutów.
Dobra, i gdzie to jest? Tu jest browar. To mi się do niczego nie przyda i tak, więc
Za mało dóbr.
spokojnie mogę sprzedać.
Ten budynek jest niedostępny, panie.
Brakuje rekrutów.
<coughs> Dobra. Ile mam już tego? Ło! Super. Ej, co to jest?
نتقدم سيرا.
إلى الصحراء مثل الريح.
Nieładnie. Co to ma być? Jakim prawem śmiecie podnosić rękę na mój szlachetny ród? Mogę od tej strony zaatakować. Chyba tak właśnie zrobię.
Jesteś najwspanialszym władcą!
Katapulty same w zupełności wystarczą.
Wasza miłość.
Mamy to. Z tym to raczej nie pogadamy sobie zbyt długo.
استعدوا للانطلاق.
Nie z taką ilością wojsk. Aż sobie przyspieszę. Może trochę lagować teraz nawet bardzo. Chociaż widzę, że FPS-y mi mimo wszystko pozostają.
فرسان السيف نتقدم.
Idźcie sobie tutaj.
Może obróćmy kamerę.
أقواسنا قوية.
Dobra. Wy szarżujcie, wy tutaj, a wy tutaj.
إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا.
Dobra, zwolnijcie jednak troszeczkę.
Wiadomość od szacha.
إنه
Trzeba zająć się upierzeniem pawia. Natychmiast!
لن تصل الخيول إلى هناك.
O, 10 FPS-ów.
نركب خيولنا. ننطلق مثل الريح.
Nieźle.
نركب خيولنا أسرع من الفهد.
Ja chcę, żeby oni mieli postawę agresywną, dzięki temu będą mogli automatycznie atakować.
نعم مولاي.
استعد يا سيدي.
Niszczcie to, moi drodzy. Łucznicy koni ostrzeliwują to wszystko. To już jest GG.
O nie! Nie niszczcie mojego pięknego zamku! سيوفنا لا تعرف الرحمة.
إلى الخيول.
Poniszczę mu tutaj jeszcze
نركب خيولنا.
trochę tego wszystkiego. Tylko dla samych statystyk, bo jest osiągnięcie w tej grze, żeby zniszczyć chyba 100 budynków i ja chcę jak najwięcej osiągnięć z tej gry.
Koordynaty przyjęte. Ładujemy. Oddział inżynierów wyrusza.
Zdobyć właśnie. O.
Zgodnie z planem.
Jeszcze tutaj.
Ładujemy.
Wiem, że teraz tak jakby na siłę przedłużam do upartego, ale lubię tak się pobawić.
Ładujemy. أين نتجه؟ Ruszamy.
Aha.
Ładujemy. Ładujemy.
Nie no, z tym to nawet się nie rozmawia. Widzę, że nie można niszczyć składu zapasu.
Wymarsz! Ładujemy.
To po prostu jakiś błąd jest. Dobra, koniec.
Zwycięstwo!
Życie to życie, a śmierć to śmierć. Któż jest jednak w stanie je odróżnić?
Tak, ci, którzy nie wiedzieli, no to wiedzą już, że szach w tej części twierdzy mówi takie filozofie swoje na koniec, ale no cóż, to jest już koniec tego pierwszego odcinka z tej serii i tutaj można sobie właśnie obejrzeć statystyki wszystkie. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale.